Waldas napisał, że wygramy dwa razy, to Tsunami awansuje z dwunastego na jedenaste miejsce.
Mm.
A, rzeczywiście.
A, to, to nie wiem, czy tak chcę.
Wygrywamy, panowie.
Mogą puścić. T V P jest do tego zdolny. Jest Polak, to puszczamy.
To ja.
Zawsze Borussia leciała.
Ja wam mówię, Że oni jutro po, po,
jak...
Mam, gramy.
Dzisiejszego meczu puszczą.
Dobra, skupmy się.
Yeah.
Jakubek tam Staraj się wybijać.
Dobra, jedziemy, panowie. Żyjemy od razu, na dzień dobry, jazda.
Brawo.
Jakubek szeroko jak do mnie piłka leci.
Szerzej, szerzej.
no nie, tak.
Ej, no co to za piła, no.
Ale błąd.
Brawo.
Super.
Ups. Nice.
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 Brawo.
Brawo.
Cały gol, o to chodzi.
Ładnie.
Dobra akcja. Tam dobrze dobraliśmy.
Fokus, fokus, gramy dobrze dalej w obronie.
tak, Dokładnie.
Za mnie?
No, jak da radę.
Zgrywam na górę.
No ile on się zbierał do tego?
Kurde.
Dobra próba.
Nie.
Yeah.
Super.
No co jest, ja bym wszedł, kurwa.
Yy, raczej nie będzie podać.
Dobra. Lewa noga, noga, mocno, lewa noga. Teraz długo.
No, ten obrońca przed między nami stał, nie chciałem tak podawać.
Wow, ale sytuacje mieli dwie takie.
Um. Może trochę wyżej podejdźmy, bo tak w sumie trochę za bardzo się cofamy, oni sobie rozgrywają.
Mi się wydaje, że my za bardzo im dajemy grać, kurwa.
Oni sobie rozgrywają.
No nie wiem, oni dużo rozgrywają na swojej połowie, więc nie uważam, że mają dużo rozgrywania. Oni na swojej połowie tylko sobie podają przez
No tak właśnie, ale właśnie też byśmy mogli trochę przeszkadzać w tym.
Tak.
Dać im się pomylić.
I zrobić wtedy z tego szybką kontrę.
Bo oni mają tam dosyć, taki, dosyć takich potężnych tych zawodników.
Robi, nie zamieniajmy się, bo jestem wolny.
Dobra, no nie będziemy się zamieniać.
Jak to możemy spresować, no to dawajcie jeszcze. Początek pierwszej, drugiej połowy to...
Dziwna taka piła, wysoko poszła.
Nie wiem, czemu ona tak nie poszła bardziej za plecy.
Nice.
Nice.
Reziu.
Leży. Brawo.
Reziu to wygra, what the fuck. Chodź tu, czarnuchu. Dobra.
Czyste kopnięcie piłki. No tak.
Mm.
Ale przeszło.
Aj, zjebałem. Aj, zjebałem.
Pilnujmy się teraz.
Kurde, od niego.
Pilnujmy się.
Duży był
Nie, zjebałem.
Ty masz.
O.
Kurde, dobra.
Dobra, jest.
Ciało.
Ważne są punkty. Punkty zrobiliśmy.
Pierdolę.
Ej, już.
Już nerwowo trochę było, bo już gola straciłem. A to mój błąd, bo ja, ja go powinien mieć tam, zamiast Jakubka powinien tam.
Beniu zawodnikiem meczu u nich. Na środku obrony.
On, wy, on wygrywał te główki wszystkie tam.
Ja idę na chwilę do kibla.
On ma jakiegoś giganta, kurwa, nie wiem ile on ma tam wzrostu na tym obronie.
Dobra. Gramy.
Dawać, dawać.
Prosto.
Dobra, strzelamy.
No bo, no bo pasowało na wprost, ale trzeba zmienić.
No tak, no.
Dobra, gramy.
I koncentracja do końca, pany, cały czas.
Kurde, chciałem to z Adrianem.
Ja.
No!
Aj.
No ja pierdolę!
Kurde. No lol, toż to nogą mógł
LOL!
Kurwa.
uderzyć, kurde.
Plecami chciał.
Ekstra.
Nice, bar bardzo dobre podanie, Kuba.
Nice.
A.
Kurde. Dlaczego tak lekko? Też miał być do Marcina, a nie ten. Lezia.
Nice.
Brawo, zajebisty strzał.
Brawo. Już chciałem mówić, że za szybko, ale <laughs> ładnie uderzyłeś, skontrolowałeś.
Brawo, Kuba. Nie, właśnie. Dobrze.
On tak był ustawiony z dupy trochę.
Niekonwencjonalne strzały, to jest najlepsze.
No ładnie, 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 zajebiście.
Animacja świetnie strzał.
Zawinę i wrzucę.
Świetnie.
Nice.
Dobra, wrzuta,
Nice.
No ja!
zajebisty, kurde.
No nie wierzę.
Ja tak długi dawałem, czemu na krótki uderzył?
Aha.
Ups, uwaga.
Nice.
Dobrze. Podtrzymaj trochę i koniec.
W ogóle nie wiem, co to za animacja była.
No.
Wow. Trzeba coś strzelić jeszcze.
No nie możemy już tak tych autów, bo no nie wychodzi, oni mają za wysokich, nie wygra tej
No. No, nie, mój też nie chce wyskoczyć do tego, ja nie wiem, co jest.
Ja mogę gdzieś próbować wrzucić na wolne pole, jak chcesz.
Chyba że mogę do linii tam schodzić tam głęboko i zawsze jak oni też, nawet jak oni to wybiją, to może też zlecieć przed pole karne.
Ale ten, mi się wydaje, że nawet, że Rezi może palić głupa, że nie, nie trzeba, żeby tam chodzić i stać po prostu przy linii przy Jakubku i tam podanie do niego wtedy pójdzie. Na krótko raz dwa, nie? Tak będą myśleć, że to daleko i to pójdzie na krótko.
No dawać, dawać.
I dawać, dawać.
O, lol, leci tak na koniec.
Tak, żyjesz.
Nice.
Lolak.
Axel miał swoją.
Axel jebał, nasz plan tam inny miał.
O, albo może mają podsuć na nas.
Ej, sorry, bo ja nie nadążam nad grą, ja mam zmazaną ten monitor, kurwa, jest taki...
Co masz?
Moje oczy są tak przemęczone, że mam zamazany ten ekran, ja nic nie widzę, kurwa.
<laughs> Dobrze było, jest asysta.
Dobra.
Nice. Dobra próba.
Ja jestem za sam czek coś.
Nice,
Nice piła.
Nice.
No ja!
Kurde, no.
O jaki strzał.
No, i elegancko.
Gol.
Dobra wrzuta.
No,
No kurwa, no nie.
Krzywa głowa.
Nie. Też nic nie mogłem zrobić, nie mogłem się ruszyć w ogóle.
Nice.
Kurde.
Podawać między sobą.
Bo on wykonywał założenia taktyczne.
Dobrze.
Jakie wybicie, co to było?
LOL, co tam się dzieje?
Spokojnie,
Spokojnie.
No nasza, nasza jest.
Nice, brawo. Góra cała.
Góra jest, super.
Nice.
Nie.
O, Takie minuty, takie piłki.
Nie, spokojnie.
Dobra, jest. Jest, brawo.
Ja pierdzielę. Jakby nie miał kwadratowej głowy, to by było z bioraki więcej.
No No.
A no.
Przynajmniej. Ja pierdzielę.
No.
A, a może ci
I ten ma zawodnika meczu, ciekawe za co.
To dwie bramki?
A ten, a może ci wyzwań brakuje do główkowania jakiś jeszcze?
Właśnie o to chodzi, że mam wszystko, nie, czy chyba jeszcze z obronnych coś, ale nie wiem, no. Agresji jakieś, nie mam pojęcia.